Spider-Man 2. No dobra, lecimy. Ciekaw jestem tej gry bardzo. 2 lata temu.
Gotowe. Wszystko gra?
Obiecaj mi coś.
Co zechcesz?
Człowiek Pając 2. Cześć, Łara.
Jeśli się nie uda, zabij mnie.
Uda się.
Nie zostało mi wiele czasu. Chciałbym się chociaż pożegnać.
Nie zamierzam cię stracić. Nie pozwolę ci odejść.
A! Empire State University.
Od czegoś mamy dzwonek. Siadamy.
A czemu dwie osoby są
Jestem!
w mundurkach?
Dzień dobry, uczniowie. Jest dziś z nami nowy nauczyciel.
Pani miga w klasie?
Cześć. Jestem Pete... Pan Parker. I mamy dziś ogromne szczęście, bo jesteśmy na fizyce, a fizyka jest świetna. <clears throat> Zastanawialiście się, jak insekty i ptaki, gady biegają po wodzie? Dwa słowa. Napięcie powierzchniowe. Łazienka? Dobrze? W tym napięciu chodzi o kohezę. Współczynnik napięcia powierzchniowego gamma to stosunek siły działającej stycznie do powierzchni cieczy F do wartości L, czyli długości brzegu tej powierzchni.
Drzwi w Ameryce się nie zamyka? No jak widzisz.
Czy ktoś...
Ja potrzebuję pomocy.
Pan Morales, tak? Na pewno nie poradzi pan sobie z tym sam? Otóż nie.
Cześć Malrok, dzień dobry.
Dobrze, więc, klaso, rozdział 4 lub 5. Czytajcie. Miles potrzebuje tej pracy. Jak wróci dyrektor i mnie nie będzie, wylecę.
No wiem, ale musisz to zobaczyć.
Aż to łobuziaki!
Marko, dlaczego dziś? Na bank mnie wyleją.
Yo, yo! O nie! Zaczyna się!
Dyrektor Evans już jest wściekła za to spóźnienie z rana.
Stary, mówiłem, żebyś był na czas.
Dobra tam, zaraz będziemy z powrotem.
To świetnie, bo mam spotkanie w sprawie podania o przyjęcie do koledżu.
O! Skończyłeś esej?
Nawet nie zacząłem.
O! To lećmy do miasta i jak najszybciej zajmijmy się Marko.
Siema, gadzina, dzień dobry. What the heck? Spider-Man!
Hej, MJ!
Cześć.
Jestem Spider-Man!
Lepiej zjawcie się szybko w centrum.
Jesteśmy w Brooklynie. Jameson wysłał cię w teren dla Bugle?
Nadal nie wierzę, że JJJ jest twoim szefem.
What?
Podoba mi się nowy.
Niedługo zrobisz z nim porządek. To co robimy z Marko? Od ostatniego starcia minęły wieki.
Według świadków biegł przez Broadway, coś wykrzykiwał. Ponoć zdawał się wściekły, obłąkany, szalony. Ludzie do niego mówili, ale nie chciał słuchać. Po prostu wybuchł.
O rety, obyśmy zdołali go uspokoić.
Widziałam już takich obłąkańców. Uważajcie.
Dobrze, że teraz jest nas dwóch.
Powodzenia.
Dzięki, MJ.
W sumie przydałby się nasz nowy wynalazek.
Nie ma mowy.
Ej, fajnie to wygląda, co?
Nie testowaliśmy go. To prototyp.
Masz go, prawda?
Bez komentarza.
Chcę być Spider-Man, ja też!
Uważaj! Jesteś cały?
Egipt w Nowym Jorku!
Tak, ale chyba go znaleźliśmy.
What the heck?
Marko!
What the heck? Dobry początek, co?
Co to?
Dobry początek!
To jest Sandman?
MJ nie żartowała. Musimy mu pomóc, zanim zrobi komuś krzywdę albo sobie. Może jest głodny. Lepiej rzućmy mu coś na ząb.
Jaki jest plan?
Zajmij go! Mam pomysł!
O kurde! Po tylu latach wciąż masz żal, Marko? Może spróbuj jogi! Widocznie bardziej lubię pilates.
Słyszysz jakby przez wiadro? Nie, ale nic nie zmieniłem, to co ty chcesz, no? Ale mnie kurwa wkręcasz.
Taki miałeś pomysł?
Nie mówiłem, że będzie dobry!
Go, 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 Spidey!
To miał być całkiem normalny dzień. Nauka fizyki, niezręczne rozmowy w pokoju nauczycielskim. Wszystko będzie dobrze! Mam cię. Spidermanie! Dasz radę przejąć tę przesyłkę? Jest dość pilna!
Robi się!
Ale to wygląda kurde zajebiście, co? What the heck?
Mini Marko?
What?
Też bym tak chciał.
Odstawiłem pana hafciarza, a w nagrodę upaprał mi kombinezon.
Przyzwyczajaj się! Sandman właśnie wyżygał nowych kumpli!
Szybko, on tak może?
Najwyraźniej! Potrzebuję cię tu!
Panie Parker?
No, przepraszam, kto mówi?
Dyrektor Evans.
No jasne! Dyrektor
Wszyscy studenci opuścili już salę. Gdzie pan jest?
Jakby to powiedzieć?
Panie Parker!
Po prostu... Zapomniałem! Zabrać coś z auta!
Co to było?
Nic, nic! Ja tylko...
L1 plus kwadrat. Wykonuj ataki, aby naładować zdolności takie jak pajęczy grad. Gdy w pełni naładujesz zdolność, możesz jej ponownie użyć.
Dało się? To znaczy, tego właśnie tam biegnę!
Proszę wrócić i nadzorować uczniów. Albo...
To nie brzmi za dobrze.
Zaraz będę! Jak się trzymasz?
Miles, dzwoniła dyrektor Evans.
O nie! Wywalą mnie ze szkoły?
Hej, ty tylko wagarujesz! Ja porzuciłem uczniów w trakcie ogólnomiejskiego kryzysu.
No, masz przechlapane.
Ej, jak w God of Warze trochę, nie? Jak w God of Warze trochę, zajebiście.
Sandman!
Nie cierpię tego imienia.
Wiem, że jesteś na mnie zły!
Ciebie to nie dotyczy. Daj mi spokój!
Chcę ci pomóc! Ale najpierw zaboli.
Woda, piasek to błoto.
Nie cieszył się z odnowienia kontaktu?
Ta, nie nazwałbym go nostalgicznym.
Daj mi spokój, albo ci zabiję.
Nie słucha nas! Musimy uderzyć mocniej!
Jak?
On nie cierpi wody! Ramię już pomokre!
Założę się, że nie przepada za elektrycznością.
Czytasz mi w myślach!
Piasek, prąd to będzie szkło.
Woo, ale oberwał! Więcej wody!
Trafię go siecią, jak się naelektryzuje.
Lepiej zajmę się napływem wody.
A ten helikopter po co tu lata?
Jest ogłuszony! Strzelaj!
Ale czad. Zajebiście to wygląda.
Pożyczę trochę piachu.
Ktoś tu zamawiał wodę?
What the heck?
Spider-Man, uważaj!
Nie, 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 nie!
What?
Żyjesz?
Pracuję nad tym!
Myślałem, że po tobie!
Nie pozbędziesz się mnie tak łatwo! Chyba pora na magię Gankiego. Ganki, jesteś tam?
Stary, ale jazda!
No wiem, ale posłuchaj! Potrzebujemy źródła wody przy Wall Street!
Sprawdzę sieć wodociągu. Uważaj na siebie. Pan też, panie Parker. Siebie! Zaraz, co? On wie?
Ganki wszystko wie, a poza tym strasznie dziwnie się zachowywaliśmy.
Nie trzeba się było pchać do szkoły dla prymusa.
Niesamowite! Niesamowite!
Teraz mogę podejść blisko. To dla waszego dobra! Podaj mu dzisiejszą prognozę pogody!
Obawiam się, że będzie padać! Jesteśmy na dobrej drodze!
Słuchajcie, zbiornik z wodą na Madison Building powinien się nadać. Mówimy tu o tysiącach litrów wody. Dobra, dzięki, Ganki.
Było się nie wtrącać, pająk.
O kurde, powiem ci naprawdę, no...
Może jest ta dobra droga?
Wow!
Może i trochę się z tym pośpieszyłem.
Wow! To jest pierwsza walka w grze w ogóle, nie?
W dodatku staje się coraz większy!
Pierwsza walka w grze!
Jesteśmy blisko, nie zatrzymuj się! Zbiornik z wodą!
God damn it!
Spidermanie?
Chciałem tylko żyć normalnie, jak inni ludzie.
Nie tędy droga, Marko.
Dla takiego jak ja nie ma innej drogi.
Jak u Hitchcocka, nie?
To się wymyka spod kontroli! Pete, co się stało?
Jestem na zewnątrz! Po prostu idź dalej, spotkamy się na dachu! Ten zbiornik to nasza jedyna szansa!
O, ja pierdzielę!
Gdzie jesteś, Pete?
Wracaj.
Zostań w środku!
Chyba jest zajęty. Bez tamtego zbiornika z wodą to będzie długi.
Twój pasek koncentracji, używając pełnego pasek koncentracji możesz się uleczyć.
Ruszaj się, Miles.
Jestem wgnieciony w fotel, naprawdę.
Wieść normalne życie.
Jeszcze nie wszystko stracone!
Teraz już za późno.
O, sześć! Dlaczego Marko nie może budować zamków z piasku? Mamo, wszystko w porządku? Jestem Speedem!
Wiem, jesteś na każdym kanale. Jadę do centrum pomóc z zapleczem i zapasami. Ganki zastępuje cię w szkole?
Wow!
Tak, ale później mam to spotkanie w szkole, a dyrektor myśli, że...
Słuchaj, ja z nią porozmawiam. Nowy Jork cię teraz potrzebuje.
Ale mam fajną mamę!
Proszę, bądź ostrożny. Te quiero, mijo.
Mama ma rację, nie możemy zawieść miasta!
Te quiero, mijo! Toż ta noga długa była, widzieliście?
Tylko pogarsza swoją sytuację, Marko!
Mam to gdzieś.
Chciałbym móc o tym napisać w eseju. Przyjęliby mnie wszędzie! A raczej Spidermana. Dobra, później pogłówkujesz, Miles. Skup się!
Jak tam, Spidermanie?
Już prawie jestem!
Ten zbiornik jest nasz!
Właściwie to jego!
Hej, sorry!
Chyba trzeba będzie kupić PS5 na pocieszenie.
To przegapiłem!
Próbuje mnie zeżreć!
Najpierw niech się lepiej napije!
Nie. Udało się.
Nie?
Pete! Użyj nowych zabawek!
Ostatnia aktualizacja kostiumu nie była stabilna, ale... No to jazda!
Siecioskrzydła! One pozwalają latać!
No ale to jeszcze nie koniec! Marko jest na plaży!
Co będzie, jeśli dorwie się do tego piasku?
Chyba właśnie to zrobi! Potrzebuję cię i to już!
Tak! Widzę go! Tuż za tobą, Spider...
Miles! Miles! No i w co ja się znowu wpakowałem? Musisz się uspokoić, Marko! Krzywdzisz niewinnych ludzi!
Nimi się przejmujesz, ale mną nie. Nie chcieli słuchać Marko, ale Sandmana nie zignorują.
No pierwsza walka! Ja się o tym mówię, nie? Jak u Hitchcocka. Zaczyna się od trzęsienia ziemi.
Miles?
Twój ulubiony.
A potem jest tylko lepiej.
Jakieś pomysły?
Ta. Czas na dalszy ciąg lekcji.
Użyj pełnego paska koncentracji, aby się uleczyć.
Lekcje?
Burza Marko generuje sporo elektryczności! Co się stanie z napięciem powierzchniowym piasku, jeśli zwiększymy napięcie?
Fulgury! Jak w przerażeniu sługusu!
5 z plusem! Płoń dość dużo energii, a ja w niego strzelę!
Chcesz, żeby walnął we mnie piorun?
Dasz sobie radę?
Będę musiał sprawdzić!
Wow! Jak fajnie oni razem walczą!
Jestem w samą porę! Stary! Jak właściwie zamierzasz przekierować błyskawicę?
Jak mówiłem, czas skorzystać z zabawy!
Teraz albo nigdy! Do roboty!
Kurde, nie to.
Dlaczego się nie poddacie?
Bo przysięgliśmy chronić miasto!
Cześć Wojtek, dzień dobry. What the heck?
Look at this game!
Damy radę!
Damy radę!
L1 kółko! Gada dem! Dzień dobry wam wszystkim, witam na Manhattanie!
Wszędzie.
Ciężko kawę wypić ze Spider-Manem, powiem wam szczerze, od pierwszych minut gry tempo jest niesamowite.
Marko, będzie dobrze.
Nic nie jest dobrze. I to od dawna.
Jeśli potrzebujesz pomocy, to nam powiedz.
Ale fajnie mi śmigłowiec terkocze w padzie.
To wy będziecie potrzebować pomocy, kiedy po was przyjdą.
Przyjdą po nas?
Ale trochę kurde rozwalili tego miasta, nie?